W Akademii Sztuk Pięknych i moja refleksja, myślę, że jest bardziej impresyjna, ona na pewno mniej analitycznie podchodzi do tematu, który postawiłam sobie jako właśnie ten punkt analizy. Jako studentka spotkałam profesora Semkę tylko dwa razy. Za pierwszym i drugim razem w czasie prezentacji podsumowujących semestralne zajęcia w pracowniach architektonicznych. To, co widzimy na zdjęciach, to nie fragmenty tych projektów, a fragmenty, projekty studentów profesora z początku lat 60. <clears throat> Mój kontakt z profesorem i pierwsze wrażenie, jakie na mnie zrobił, rzeczowy, bardzo stanowczy, wydający sądy szybkie i naznaczone ogromną pewnością prezentowanych racji. Racjonalne, ostentacyjnie racjonalne podejście do projektowania wyryło mi się w pamięci jako refleksja dotycząca spotkania z profesorem i powierzchowna próba zrozumienia czegoś w rodzaju twórczego credo. Tymczasem wystawa, którą od kilku tygodni możemy oglądać w auli Akademii, a która dziś niestety się kończy, ukazuje obraz twórczości profesora w sposób nieporównywalnie bardziej złożony i niejednoznaczny. Naznaczony dylematami, ciągłymi estetycznymi wyborami, koniecznością kompromisów, ale także pełen idealistycznej wiary w to, że dobra architektura zawsze się obroni, że ani czas, ani miejsce nie muszą być przeszkodą w artykułowaniu jej nowoczesnego, refleksyjnego charakteru. Dlatego te projekty, które pokazuję, te dwa fragmenty studenckiej aktywności pod opieką profesora, tak bardzo były dla mnie zaskakujące. Tak jak wystawa, która okazała się odkrywać zupełnie inne pokłady wrażliwości estetycznej profesora. I fragmentem twórczości profesora, przy którym chciałabym Państwa zatrzymać i podzielić się z Państwem refleksjami, jest obszar jego aktywności na polu teoretyczno-architektonicznym i konkursowym. Najbardziej bowiem kształt i wdzięk tej właśnie części twórczości w pewnym sensie mnie zaskoczył, a na pewno zainspirował, ucieszył, zarezonował po prostu. Nazwałam swoje wystąpienie w części głównej Niezbudowane miasto. Miasto architektonicznych wizji i wyobrażeń, zapisane na papierze, utrwalone w fotograficznych makietach, pozostawiające ciągły niedosyt i miejsce na interpretację i reinterpretację, na dyskusję wreszcie. Uświadamiające możliwości, pytające o zaniechanie, niechciane, chciane.
Pokażę dwa projekty o charakterze pozornie futurystycznym i cztery projekty konkursowe profesora powstałe w latach 60. i na początku 70. Pierwszy z nich to niewątpliwie najbardziej znany projekt profesora Semki, Trzonolinowce. Omawiany w prasie architektonicznej i publikowany w kilku różnojęzycznych monografiach. Futurystyczna wizja miasta przyszłości. Nie pierwsza i z pewnością nie ostatnia. Każdej zmianie paradygmatu architektonicznego towarzyszy dyskusja dotycząca architektury przyszłości. Nie każdy jednak ma szansę w tej dyskusji wziąć udział. Profesor brał. Brał udział w tej dyskusji. To są projekty profesora. Brał udział w tej dyskusji podobnie jak brał udział Arata Isozaki. To jest projekt Arata Isozakiego z 1963 roku, podobnych struktur. <clears throat> Ten drugi projekt futurologiczny, czy futurystyczny, czy posiadający takie cechy, <clears throat> który w moim odczuciu, który profesor współprojektował, to jest wspólna propozycja profesora Semki i profesora Jacka Popka, która z kolei wydaje się nosić ideowe pokrewieństwo z projektami Buckminstera Fullera, amerykańskiego konstruktora, architekta, kartografa, filozofa. Pokażę kilka jego projektów teoretycznych i realizacyjnych i z lat wcześniejszych, z lat 30., to jest z 1927 roku. Projekt koncepcyjny The Maxon House i projektami i budowanymi przez niego przez całe życie kopułami geodezyjnymi. To jest jeszcze rysunek tego projektu, który widzieliśmy przed chwilą, a to już jest jego realizacja z 1946 roku i kopuły geodezyjne, z których jest najbardziej, z którymi jest chyba najbardziej identyfikowany. Podobnie zresztą głos w dyskusji wykracza poza propozycje teoretycznych, poza propozycję teoretyczną. Głos w dyskusji profesora, zawarty przez profesora głos w dyskusji wykracza poza propozycję teoretyczną. Z rozmów z profesorem, ale także z lektury jego tekstu dotyczącego trzonolinowców wynika, że sprawa możliwości technicznych powstania takich budynków była dla niego równie istotna jak aspekt ideowy tego projektu. W tym samym czasie zresztą nawet w Polsce udawało się już stawiać budynki o podobnej konstrukcji. Pierwszym z nich był wrocławski trzonolinowiec zwany Wisielcem, autorstwa architekta Jacka Burzyńskiego i konstruktora Andrzeja Skorupy z 1961 roku, budowany do roku 1967. Drugim, pokazywanym już przez Jacka Friedricha, Jest Gdański Zieleniak autorstwa architektów Jasny Strzałkowskiej i Stanisława Tobolczyka oraz konstruktora inżyniera Zaporowskiego, zaprojektowany w 1962, a budowany do początku lat 70. Tak więc wizja miasta miała szansę stać się rzeczywistością. Z kolei kopuły fullerowskie profesora Semki i profesora Popka pojawiają się w ich własnych późniejszych projektach. Projekty konkursowe, bo to jest jeden z projektów konkursowych, które chcę omówić. Projekty konkursowe z lat 60., noszące niewątpliwe znamiona pozytywnego stosunku profesora do architektury modernistycznej, przynoszą nieoczekiwanie, jak na Semkę racjonalistę, wiarę, że awangardowe propozycje architektoniczne mają szansę w rzeczywistości gomułkowskiej na realizację. Projekt Domu Oficera w Warszawie z 1968 roku, wyróżniony w konkursie, natychmiast, to jest widok tego budynku od drugiej strony, <clears throat> natychmiast przywołał mi przed oczy corbusierowski pawilon L'Esprit Novus z 25 roku. Nosi też moim zdaniem dalekie echa, tu jeszcze kilka zdjęć, dalekie echa projektu Willi Savoy i realizacji z 29 czy La Tourette z 57 do 60. Formalne echa, uwewnętrzniona wrażliwość estetyczna. Kolejnym projektem, który chcę Państwu pokazać, jest jeden z dwóch projektów przygotowanych dla Targu Węglowego, powstałych w 1967 roku przy współpracy Marii Młynarowicz i Tadeusza Różańskiego. Drugi projekt, współautorami którego byli Wojciech Mokwiński i Bolesław Petrycki, powstał w roku 75. Ja ten projekt pokażę za chwilę. Pierwszy zaskakuje ekspresyjnością, swobodą, swawolą niemal w kształtowaniu zarówno linii fasady. Proszę zwrócić uwagę na delikatny łuk linii. Moment. Na delikatny łuk linii proponowanej zabudowy, zmienny kąt otwarcia części przeszklonych od strony targu węglowego, a także pionową artykulację całej fasady, uporządkowaną i jednocześnie bardzo swobodną. W tym też projekcie pojawiają się chyba po raz pierwszy poziomy kładki łączące budynek. Tu ich nie widać, widać na tej pierwszej fotografii. Poziome kładki łączące budynek z innymi strukturami. Podobny zabieg pojawi się rok później w projekcie dla ulicy Heweliusza w sposób zwielokrotniony. Warto także zwrócić uwagę... Aha, przepraszam, jeszcze tutaj.
Warto także zwrócić uwagę na rzut budynku, w którym gesty widoczne na zewnątrz zyskują potwierdzenie konsekwentnie przekraczonego sposobu artykulacji modularnej. Chętnie zestawię go z projektem Louisa Kahna z 1960 budynku Instytutu Salka. Już. Elementy doświetlające, swoboda kształtowania przestrzeni przy jednoczesnej dyscyplinie formalnej wykazują moim zdaniem pokrewieństwo. Szkoda, że tego gdańskiego fragmentu miasta nie zbudowano w proponowanym w 1967 roku kształcie. To Instytut Salka cały czas.
Niesamowite.
Późniejszy projekt z połowy lat 70., to jest ten drugi projekt dla Targu Węglowego, nie ma już tego swobodnego rysu, jest zdecydowanie bardziej monumentalny, choć warto zauważyć w pozornie prostym rzucie budynku, zaraz pokażę ten rzut, delikatne cofnięcie i ugięcie linii fasady od strony zbrojowni i ogromne zrozumienie dla kontekstu architektonicznego i urbanistycznego. Jeszcze raz wrócę do tej perspektywy. Prawie całkowity brak artykulacji, wyłącznie pionowe powtarzające się lizeny, notabene budynek w tym kształcie szanuje, przypomina również kontekst historyczny zabudowy tego miejsca, pozwala na swobodną penetrację wzrokiem głębi targu i ogniskuje perspektywy na budynku katowni i wieży więziennej. Podobna zresztą sytuacja ma miejsce w odniesieniu do projektu dla ulicy Heweliusza i Rajskiej. Zaraz przejdziemy do tego projektu. Tu jeszcze widać to ugięcie linii fasady od strony Targu Węglowego. Podobna zresztą sytuacja ma miejsce w odniesieniu do projektu dla ulicy Heweliusza i Rajskiej. To jest projekt z 1972 roku, gdzie w propozycji zabudowy zostaje wprowadzona specjalna oś widokowa pokazująca kościół Świętej Katarzyny, kościół Mariacki, basztę Jacek i fragment wieży ratusza Głównego Miasta. To widzimy tu. Dla mnie jednak najciekawszy jest sentyment profesora do artykulacji fasady przez rytmiczne jej cofnięcia i wykorzystanie trójkąta jako elementu budującego rysunek budynku albo w rzucie, albo w elementach fasady. To właśnie ten projekt zawiera system kładek przerzuconych przez ulicę pomiędzy wieloma strukturami projektowanego zespołu budynków. Tu widać te kładki w kilku miejscach.
Na omówienie zasługiwałoby z pewnością całe założenie z trzema bliźniaczymi punktowcami, ja jednak pozostanę przy zabudowie niskiej, pokazując paralele do Chandigarhu Corbusiera z lat 52-59, a także do projektu Centrum Carpentera w Harvardzie z 1962 roku. Tu Chandigarh i Centrum Carpentera w Harvardzie.
Kloc.
Fragmenty wnętrza tego obiektu, jak przez mgłę, przypominają zresztą zupełnie inny projekt profesora Semki. Obyśmy tylko takich mistrzów mieli. Fragment miasta zbudowanego, na szczęście. Dziękuję.
Dzięki.